Spółka Creotech Instruments jest spółką, no można to powiedzieć, deep tech. Jesteśmy osadzeni na dwóch rynkach, dwóch bardzo zaawansowanych technologii, można powiedzieć, że technologii takich frontowych. Z jednej strony technologie kosmiczne, z drugiej strony technologie kwantowe. Oba te rynki bardzo szybko będą rosły w najbliższych latach, a technologie, które opracowujemy, są naprawdę na poziomie światowym. Więc no nie tylko jesteśmy spółką high-techową, bo takich spółek jest dużo i na rynku polskim, i na rynku globalnym. Jesteśmy spółką, no ta, można powiedzieć, taką modną nazwą ją określić, o czym powiedziałem wcześniej, czyli spółką deep techową. Głębokie technologie, rynki wiodące, no i ten front rozwoju technologicznego ludzkości. Creotech nie jest już startupem, jest tak zwanym scale-upem. W tej chwili jesteśmy na etapie przeskalowywania własnych zdolności produkcyjnych, sprzedażowych oraz rynkowych. Docieramy w tej chwili do rynków ponad dwudziestu różnych krajach z produktami zarówno sektora kosmicznego, jak i sektora kwantowego. Nasze produkty sprzedają się, jesteśmy na, na etapie w tej chwili zwiększania tej sprzedaży i wprowadzania na rynek głównych naszych produktów. Spółka notowana na G P W oczywiście ma dużo obowiązków, ale również ma dużo przywilejów. Na przykład jesteśmy spółką bardziej rozpoznawalną, czy to na arenie krajowej, czy to na arenie międzynarodowej. Świat, nasi kontrahenci traktują nas jako spółkę znacznie bardziej stabilną. Wiedzą, co w tej spółce wewnętrznie jest, nie boją się z nami podejmować interakcji. To jest szczególnie ważne, bo naszymi kontrahentami często są bardzo duże podmioty rynku europejskiego, rynku globalnego, tak jak Airbus Defence and Space, Thales Alenia Space czy Europejska Agencja Kosmiczna. Ja wierzę, że poprzez to, że jesteśmy na, notowani na głównym parkiecie Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie, takim podmiotom jest znacznie łatwiej przełamać się i pracować ze spółką z Polski, ze spółką wciąż jeszcze średnią. Creotech Instruments uważa rok dwa tysiące dwudziesty czwarty za przełomowy. Mniej więcej w połowie tego roku dojdzie do testu naszego najważniejszego produktu, czyli satelity platformy satelitarnej HyperSat w ramach pierwszej misji kosmicznej Eagle Eye. To nastąpi około czerwca, lipca tego roku i będzie to punkt przełomowy, bo nasz produkt osiągnie stuprocentową gotowość rynkową. Do tej pory wprowadzaliśmy na rynek tak zwane podsystemy, systemy. Teraz w końcu po raz pierwszy będziemy mogli na rynku kosmicznym zaoferować taki system systemów, czyli całą dużą platformę, całego dużego satelitę.